Nie rozumiesz swojego systemu nawigacyjnego? Nie rozumiesz swojego auta? Mamy rozwiązanie. Nauczymy twoje auto języka polskiego. Nowość. Już dostępny polski lektor. Po instalacji języka polskiego do systemu w ustawieniach pojazdu pojawi się wybór języka polskiego. Każda funkcja w menu będzie przetłumaczona na język polski. Od tej chwili obsługa systemu w aucie przestaje być problemem. Teraz zrozumiesz każdą informację wyświetloną na ekranie urządzenia. Poszczególne funkcje telefonu, nawigacji czy też ustawień pojazdu staną się łatwe w obsłudze. Nie rozumiesz, o co pyta cię system w pojeździe? Nie wiesz, jaką opcję wybrać? Po instalacji języka polskiego będziesz znać odpowiedź na każde pytanie systemu. Twój system wysyła także informacje o usterkach pojazdu, ostrzeżeniach i tym podobnych. Teraz wszystkie informacje będą dla Ciebie zrozumiałe. Nawigacja będzie wydawała polecenia głosowe także w języku polskim. Oto kilka z nich.
Za 500 metrów przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Opuść rondo na następnym zjeździe. Jedź na wprost. Osiągnąłeś cel.
Wszystkie komendy zostały nagrane z przeznaczeniem dla danego systemu w profesjonalnym studiu nagraniowym. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Miłego dnia życzy firma Uczymy Auta Polskiego.